Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Łańcucie w Zamku Potockim, bo to był ostatni właściciel, dlatego mówimy Potockich albo w zamku. Tak wygląda. Magnacka rezydencja miała 4 właścicieli wcześniej. No Łańcut związany tylko z tym, przede wszystkim z Łańcutem, z zamkiem. Wszystko tutaj jest na godziny, ja chciałem powiedzieć. Przyjdźcie szybciej, bo kasy są od za 15 dziewiąta. No i troszeczkę to zwiedzanie, żeby zwiedzić to 5 godzin. Także jest co robić. Rezydencja nie ucierpiała, bo koneksję Potocki taki miał, że hitlerowcy go z szacunkiem darzyli. Wywiózł jeszcze 11 wagonów rzeczy przed przyjściem naszych mołodców za wschodniej granicy. A tu się udało, że nie splądrowali, bo jego pełnomocnik napisał, że to dziedzictwo narodowe jest. Wejście do zamku. Tu są toalety, szatnia, sklepik. Proszę. Zwiedzaj z katalogiem do nabycia w sklepiku. Tak wygląda wejście. Super. O, do zamku. Herb. Nie wiem kogo, bo są dwa. Braniccy byli i Potoccy. Czterech właścicieli, także nie wiadomo. Dzieła sztuki pojawiły się później na aukcjach, jak Potocki. No i niestety musiał za coś żyć. Pierwszy właściciel z Lubomirskich.
Jesteśmy
Bardzo bogaty człowiek, hetman.
Korytarz zamierzał swą warstwę kolorystyce ścian. Mieścił on również galerię portretów przodków właścicieli. Księżna marszałkowa, jak ją zwano, była jedną z najbogatszych kobiet ówczesnej Polski.
Najpierw byli Lubomirscy, tutaj wszyscy właściciele. Proszę bardzo, i tam dalej katalog, ten korytarz.
Miała szerokie zainteresowania i uchodziła za kobietę świata.
Idę do nas dalej przez korytarz.
Wystrój jest z czasów właśnie Romana i jego żony. Żona Państwu pokażę.
Apartamenty.
Teraz zapraszam w północne skrzydło zamku.
W nim znajdują się dwa apartamenty.
Apartamenty. Jadalnia, jedno z jadalni. Wszędzie są głośniki i mówią po polsku. I tutaj jest wewnętrzny dziedziniec. Ja tam zrobiłem tylko zdjęcia. Sami musicie przyjechać i posłuchać. Tu są prawa autorskie, nie wolno ich raczej nadużywać. 80 lat muzeum w kadrach zapisane. Jest rolka i tutaj pokazane goście, wizyty prezydentów. To musicie zobaczyć na osobnym planie. Zamek planem filmowym, konserwacja, muzyczny festiwal. A tak wygląda z zewnątrz. A ten. Teraz jest tu kawiarenka w środku. Trzeba przyjechać, to 5 godzin zwiedzania trwa. Jest na czas, wszędzie są głośniki odtwarzane, żeby się zapoznać z tym wszystkim, z ogrom, no i z historią. Czasami pojawiają się z tego zamku wywiezione przez ostatniego ordynata rzeczy na aukcjach. No to muzeum stara się odkupić. Ostatnio jakieś talerze chyba słyszałem. Mógł wywieźć i mógł sprzedawać. No niestety, a on umarł w Szwajcarii. No musiał za coś żyć. Kolekcjonerzy raczej się tym nie chwalą, co mają. Teraz jestem w parku w Łańcucie, tam robiłem tylko zdjęcia salonów. Tam było wszystko omawiane, musicie tutaj przyjechać. Ja tylko zachęcam do tego, a nie tylko pokazuję dla zachęty. To trzeba zobaczyć samemu. Tu jestem w parku. Tu była fosa. Ponoć był chyba mur obronny. Coś z tego usłyszałem. O, tu był mur. I to była ordynacja. Ostatni potomek w 1914 roku z Potockich. Zmarł, jest tutaj krypta w kościele farnym. Z linii, mówię, tej łańcuckiej, bo oni się odgałęziają. Nie wiem, gdzie inne linie Potockich są. Na pewno są jeszcze i inne.
Dałem zapytanie Google, ile linii miała Potockich rodzina i miała trzy główne linie i linie rozgałęzień. Trzy główne: hetmańską, jezupolską i prymasowską. W obrębie tych linii istniały liczne gałęzie poboczne. Gwoździcka, Turczyńska, Podhajecka, Łańcucka, Krzeszowicka w linii hetmańskiej oraz Buczacka, starsza i młodsza, Smotrycka, Guzowska, Chrząstawska i jeszcze tam kilka, nie będę wszystkiego czytał. Także to było wszystko rozgałęzione naokoło. Także tak to wygląda. I widzimy cały ogród piękny. A tu taka stara lipa, zobaczcie, ile ona ma w obwodzie. Nie wiem, raz, dwa, trzy, z 5 metrów w obwodzie. Lipa. I z drugiej strony zamek w Łańcucie. Przeczytam, ile jest linii Potockich, jest bardzo dużo. Zobaczcie sobie gałąź rodową, nawet nie będę tego wam czytał. Widok ogólny z drugiej strony
Ze mnie takie opóźnienie.
zamku, pałacu. Bym tak powiedział.
Dalej
Zobaczcie, w Łańcucie zabytkowe drzwi. A z tyłu rynku i parkomat, to mi się najbardziej podoba. I tutaj następna kamieniczka zamknięte, bo to już jest jako zabytek. Okno zabytkowe z witryną. Jedno jest odrestaurowane, pozostałe nie. A jak odrestaurowane wygląda? Proszę. Jak widać. Takie to są zabytki. Dobra, idę, bo to jest koło kościoła. Tak, tu jest kościół. O, ta strona odrestaurowana, proszę bardzo. O. I idę do kościoła. Jestem w kościele. W Łańcucie. Od XIV wieku, ale przebudowywany. Jest ślub. Jest teraz po ślubie. Czekam na pokazanie Matki Boskiej Szkaplerzowej.
I cudowny ołtarz Matki Boskiej Szkaplerzowej w kościele w Łańcucie. To była kopia kupiona za dwie sukna łokcie w Krakowie zakonników. Miał w domu nabywca. Już nie pamiętam, jak się nazywał. W każdym bądź razie cud, bo poraził młodzieńców, którzy chcieli zgwałcić dziewczynę młodą. No i przekazany tutaj. Był ślub, dlatego ławki są odsuwane. Są ołtarz. A zaraz pokażę ołtarz główny. I ołtarz główny. Kościół przebudowywany, bo niejednokrotnie był. On jest z XIV wieku, ale proszę, tutaj nie widać XIV wieku. Przebudowywany, splądrowany, jak to zwykle bywa. I tak wygląda. I boczny ołtarz. Ołtarze. Już zgasło światło, bo jest po ślubie. Ja wychodzę. Jeszcze chciałem pokazać coś, ale chyba nie zdążę. Zaraz zobaczę, czy odczytacie to. Bo tutaj jest historia tego. Czy da radę tu odczytać coś? Oto.